W nocy z 5 na 6 marca 2003 roku elitarne jednostki policyjne rozpoczęły szturm na dom w podwarszawskiej Magdalence. Dwaj gangsterzy, Igor Pikus i Robert Cieślak, zamienili dom w twierdzę, naszpikowaną materiałami wybuchowymi. Akcja zakończyła się tragedią. Dwóch policjantów zginęło, 18 zostało rannych. Wszystkim dowodziła Grażyna Biskupska, była nauczycielka, która stała się ikoną walki z polską mafią. Ale to właśnie ona zamiast medalu trafiła na ławę oskarżonych. Od dramatycznych wydarzeń, które rozegrały się w niewielkiej podwarszawskiej miejscowości Magdalenka, minęły już ponad dwie dekady. A mimo to echa tamtej nocy wciąż rozbrzmiewają w pamięci zarówno funkcjonariuszy, jak i opinii publicznej. Była to noc z 5 na 6 marca 2003 roku, noc, która miała na zawsze odmienić życie wielu ludzi. Policyjne siły specjalne przygotowane do jednej z najtrudniejszych akcji w historii polskiej policji przystąpiły do szturmu na dom będący kryjówką dwóch wyjątkowo brutalnych i niebezpiecznych przestępców, przywódców tzw. gangu mutantów. Ich nazwiska, Igor Pikus i Robert Cieślak, już od lat budziły grozę zarówno wśród zwykłych obywateli, jak i w strukturach wymiaru sprawiedliwości. Na czele operacji stała Grażyna Biskupska, kobieta, która zaledwie rok wcześniej objęła funkcję naczelniczki Wydziału do Spraw Zwalczania Aktów Terroru w Komendzie Stołecznej Policji. To ona miała podjąć najważniejsze decyzje i to ona wzięła na swoje barki pełną odpowiedzialność za powodzenie bądź fiasko całego przedsięwzięcia. Nikt wtedy nie przypuszczał, że akcja ta zakończy się tak wielką tragedią. Dwaj bandyci, nie tylko świadomi zbliżającej się konfrontacji, ale i perfekcyjnie przygotowani na jej nadejście, nie mieli zamiaru się poddać. Oprócz kamizelek kuloodpornych i masek gazowych, dysponowali dużym arsenałem broni palnej, granatów oraz ładunków wybuchowych własnej konstrukcji. To właśnie te ostatnie odegrały śmiertelną rolę. W wyniku eksplozji dwóch policjantów straciło życie, a 18 innych zostało rannych. W domu wybuchł pożar, który tylko pogłębił chaos i dramatyzm całej sytuacji. Wszystko wskazywało na to, że przestępcy byli uprzedzeni o planowanej akcji, a wśród policyjnych struktur musiał działać ktoś, kto przekazał im informacje. Biskupska, nie mając co do tego wątpliwości, zaczęła podejrzewać, że w szeregach policji znajduje się kret, zdrajca, który swoim działaniem naraził życie jej ludzi. Mimo że sama stanęła później przed sądem, oskarżona o nieprawidłowości w prowadzeniu operacji, ostatecznie została uniewinniona. Jednak to doświadczenie pozostawiło w niej głęboki ślad. Historia Grażyny Biskupskiej nie zaczęła się jednak wśród broni i policyjnych raportów. Z wykształcenia była bibliotekoznawczynią.
Przez kilka lat pracowała jako nauczycielka i z oddaniem prowadziła lekcje w szkole, zanim zdecydowała, że jej życiową misją będzie coś zupełnie innego. Początkowo nie trafiła od razu do policji. Swoją karierę zawodową rozpoczęła w Ministerstwie Spraw Wewnętrznych jako maszynistka. Później pracowała jako sekretarka. Marzyła o pracy z młodzieżą, szczególnie w zespole do spraw nieletnich. Ostatecznie jednak trafiła do Wydziału Dochodzeniowego na warszawskim Żoliborzu, gdzie rozpoczęła swoją policyjną drogę. Wkrótce okazało się, że nie tylko świetnie odnajduje się w tej roli, ale także ma naturalny instynkt do rozpracowywania przestępczych struktur. Jej kariera nabrała rozpędu, a z czasem stała się jedną z najbardziej rozpoznawalnych kobiet w polskiej policji. To ona stała za skuteczną likwidacją tzw. Grupy Żoliborskiej pod koniec lat 90. Brała udział w największych operacjach przeciwko warszawskim gangom i to pod jej nadzorem udało się rozwiązać sprawę śmierci młodego maturzysty Tomka Jaworskiego. Współtworzyła także specjalistyczny Wydział do Spraw Zwalczania Aktów Terroru Kryminalnego, którego została najpierw wicenaczelniczką, a później naczelniczką. Z perspektywy lat, mimo kontrowersji i bólu, jaki przyniosła jej akcja w Magdalence, Biskupska przyznaje, że dziś, nawet mając świadomość wszystkich konsekwencji, podjęłaby dokładnie te same decyzje. Był to okres szczególnie brutalny. Wojna między gangami żoliborskimi a wolskimi przybrała na sile po egzekucji jednego z członków tej pierwszej grupy w agencji towarzyskiej. Sytuacja wymagała szybkiej i zdecydowanej reakcji, a zwłoka mogłaby kosztować kolejne życie. Biskupska wiedziała, że nie ma czasu na dywagacje. Była to gra o najwyższą stawkę, w której nie można było pozwolić sobie na błąd, a już z pewnością nie na bezczynność. Ostatecznie nie ma wątpliwości co do tego, że winę za tragedię ponoszą dwaj przywódcy mafii, którzy w bezwzględny sposób zaminowali dom i przyczynili się do śmierci funkcjonariuszy. Gang mutantów nie był dla policji tajemnicą. Ich metody, sposoby przemieszczania się, wcześniejsze działania, wszystko było dobrze znane. Byli poszukiwani od lat i mieli na koncie liczne przestępstwa, w tym porwania, zbrodnie i brutalne wymuszenia. Grażyna Biskupska wspomina, że nie było mowy o dalszym czekaniu. Szybka akcja była konieczna, zwłaszcza że wcześniej przestępcy już raz wymknęli się policji. Jednak to, co nastąpiło później, oskarżenia, śledztwa, groźba więzienia, odcisnęło na niej głębokie piętno. Straciła zaufanie do wielu ludzi, nawet tych, z którymi pracowała ramię w ramię. W rozmowach po latach przyznaje, że po tej burzy zostało jej niewielu prawdziwych przyjaciół. Trudno było wrócić do dawnego życia, gdy cień tamtej nocy wciąż unosił się nad wszystkim, co robiła. Choć wiele osiągnęła i jej dorobek zawodowy był imponujący, sama przyznała, że najciemniejszy rozdział tej historii wciąż tkwi w niej głęboko.
W 2005 roku, gdy wspomnienie tragicznej nocy w Magdalence wciąż tkwiło żywo w pamięci opinii publicznej i środowiska policyjnego, rozpoczął się jeden z najbardziej kontrowersyjnych i bolesnych rozdziałów w życiu Grażyny Biskupskiej. Wraz z dwoma innymi funkcjonariuszami usiadła na ławie oskarżonych. Cała trójka została formalnie obciążona zarzutami niedopełnienia obowiązków podczas planowania i przeprowadzania feralnej operacji, jak również nieumyślnego narażenia zdrowia i życia antyterrorystów, którzy brali w niej udział. Proces nie był jednorazowy. Toczyły się kolejne rozprawy, apelacje, przesłuchania, a wszystko to trwało przez wiele lat, rozciągając się jak cień nad zawodowym dorobkiem i osobistym spokojem oskarżonych. Każda rozprawa była dla nich kolejną próbą siły nie tylko wobec prawa, ale także wobec samego siebie i własnej psychiki. Dopiero po ponad dekadzie, w 2017 roku, zapadł prawomocny wyrok, który uniewinnił całą trójkę. Dla Biskupskiej był to moment pełen ulgi, ale jednocześnie gorzkiego rozrachunku z tym, jak system potrafi traktować swoich ludzi, nawet tych najbardziej zasłużonych. Jej relacja z mundurem była burzliwa, pełna sprzecznych emocji, które towarzyszyły jej przez całe 24 lata służby. W licznych rozmowach z dziennikarzami niejednokrotnie wspominała, jak trudnym wyzwaniem było bycie kobietą w szeregach policji. Choć to właśnie kobiety stanowiły solidny fundament pracy dochodzeniowej, musiały codziennie udowadniać, że są nie tylko równe mężczyznom, ale wręcz lepsze, by w ogóle być zauważone. W czasach, gdy struktury były mocno zmaskulinizowane, a każdy błąd kobiety karano podwójnie, sukces wymagał nadludzkiego wysiłku. Mimo tego wszystkiego, a może właśnie dzięki temu, Grażyna Biskupska wypracowała sobie pozycję jednej z najbardziej rozpoznawalnych twarzy polskich służb mundurowych. Po wydarzeniach w Magdalence objęła między innymi stanowisko naczelniczki w Centralnym Biurze Śledczym, gdzie jej doświadczenie i intuicja były nieocenione w rozpracowywaniu struktur przestępczych o zasięgu krajowym i międzynarodowym. Część swojej służby postanowiła po latach opisać, odsłaniając kulisy pracy operacyjnej w książce, która ukazała się w 2015 roku pod tytułem Skorpion z Wydziału Terroru. Tytuł ten nie był przypadkowy. Sama siebie określiła mianem Skorpiona. Uważała, że to właśnie ten znak zodiaku według powszechnych opinii wykazuje wyjątkowe zdolności do pracy śledczej i detektywistycznej. W swojej publikacji porównała także konfrontację w Magdalence do symbolicznego starcia dwóch skorpionów, jednego reprezentującego legalną walkę z terroryzmem, drugiego ucieleśniającego brutalny świat przestępczy. Obie siły były podobne z pozoru, ale kierowały się zupełnie inną logiką i wartościami. Tamtej nocy, podczas gdy wokół domu rozlegały się pierwsze strzały i eksplozje, myśli Biskupskiej krążyły wokół rodziny. Miała ochotę zadzwonić do swojego syna, powiedzieć mu, że wszystko będzie dobrze, ale nie chciała zakłócać mu snu. Była już gotowa do działania, wiedząc, że lada chwila wszystko może się zmienić. Po chwili usłyszała dźwięk pocisków, który przerwał ciszę i rozpoczął piekło. Od 2011 roku przeszła na zasłużoną emeryturę, choć słowo emerytura w jej przypadku brzmi dość przewrotnie. Nie wycofała się bowiem z aktywnego życia zawodowego, tylko przekształciła je w nową formę.
Dzieli się swoją wiedzą i doświadczeniem z młodymi pokoleniami, wykładając na warszawskiej uczelni Collegium Civitas, gdzie prowadzi zajęcia m.in. z przestępczości zorganizowanej oraz handlu środkami odurzającymi. Dzięki swojej praktyce i osobistym przeżyciom potrafi ukazać studentom prawdziwy obraz pracy operacyjnej, nie suchą teorię, lecz żywe sytuacje z życia codziennego funkcjonariuszy. Jej zaangażowanie nie ogranicza się jednak wyłącznie do sal wykładowych. Zasiada w międzyresortowym zespole do spraw zagrożeń terrorystycznych, należy do stałej grupy eksperckiej oraz polsko-amerykańskiej grupy roboczej zajmującej się przeciwdziałaniem terroryzmowi. Dzięki temu wciąż pozostaje w centrum istotnych debat i analiz dotyczących bezpieczeństwa kraju. W 2020 roku poprowadziła także pięcioodcinkową serię dokumentalną zatytułowaną Kryminalne akta inspektor Biskupskiej, emitowaną na kanale CBS Reality. Seria ta, bazująca na prawdziwych sprawach, w których brała udział, pozwoliła szerszej publiczności zajrzeć za kulisy pracy polskiej policji i zrozumieć, jak trudne decyzje czasem trzeba podejmować, kiedy stawką jest ludzkie życie. Pomimo imponującego dorobku i szacunku, jakim darzy ją wielu ludzi, sama Biskupska z goryczą przyznaje, że dziś, gdyby ktoś zapytał ją, czy była policjantką, zapewne nie potrafiłaby się do tego przyznać. Nie dlatego, że się tego wstydzi, ale dlatego, że ma świadomość, jaką cenę przyszło jej za tę służbę zapłacić. Wśród zgliszczy zaufania, w morzu zawiedzionych relacji, pozostał tylko Skorpion, samotny, czujny, gotowy do działania, ale już nie w mundurze, a w cieniu własnych wspomnień.